Czy wiesz, że standard W C A G dwa zero umożliwia bezproblemowe korzystanie z serwisów internetowych osobom niepełnosprawnym intelektualnie? Do tej grupy należą osoby z dysleksją, z zaburzeniami lękowymi, depresją, schizofrenią, cierpiące na autyzm, z ilorazem inteligencji niższym niż przeciętny, z nadpobudliwością i wszystkimi chorobami utrudniającymi skupienie, z przebytymi stanami neurologicznymi, na przykład po udarze mózgu. Wchodząc na portale internetowe firm lub instytucji, napotykają trudności, które mogą uniemożliwić im korzystanie z usług. Ale co tak naprawdę stanowi trudność? Na przykład to, że format tekstu jest wyjustowany, brakuje podziału na akapity, nagłówki, wyróżnienia, tekst jest skomplikowany, pisany małą czcionką i linie tekstu są długie, brakuje wyróżnienia cytatów poprzez kursywę, możliwości odsłuchania tekstu pisanego w wersji audio, brak też jasno przedstawionych informacji kluczowych w serwisie oraz dodatkowych ilustracji do plików audio i wideo pomagających zrozumieć tekst. A wystarczy tylko nie justować tekstu, podzielić go na akapity, dodać nagłówki i wyróżnienia, wstawić prosty tekst pisany dużą czcionką z niedługimi liniami tekstu, wszelkie cytaty wyróżnić kursywą, dodać możliwość odsłuchania treści w wersji audio, jasno wyodrębnić kluczowe informacje oraz dorzucić ilustracje do plików audio i wideo. Prawda, że proste? Tak mało, a tak dużo. Już dziś uczyń swoją stronę dostępną dla osób niepełnosprawnych i seniorów. Idź razem z nami drogą do dostępności dwa tysiące piętnaście. Ta droga nie jest droga. Projekt Droga do Dostępności dwa tysiące piętnaście jest realizowany przez Towarzystwo Tłumaczy i Wykładowców Języka Migowego GEST i współfinansowany ze środków Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji.